Ale żyje!
Sasza, pamiętaj, jutro to owocowy weekend.
Nie słyszę cię, kapela.
Muszę, ale po to, to poczekaj, wyłączę muzykę na chwilę.
Powiedz im, że mają odjechać.
Po prostu odjedźcie.
Celuj do niego.
Odjeżdżają, będą odjeżdżać.
Jakie auto?
Pojazdem? Niebieskie Buffalo, podejmujemy osiemdziesiątkę.
Mają ich w środku?
Nie, zostawili.
Nie, nie zabrali ich?
Dobra, Kadeci, wysiadajcie.
Naprawdę.
Nie, żartowałem.
sześćdziesiąt siedem.
No.
Mamy kawałek do trackera. dziesięć pięćdziesiąt.
Przyje. Słodkie to było.
Ja też nie.
Tak srałam pod polomarketem.
Nie patrz na to.
A, no, no, no.
Tak, robiłam z dychą, piłam piwo.
Mm, dobra,
Jedziemy? Dawaj.
Odlot.
Arrivederci Roma. Nikt pokonać nas nie zdoła. Pum, pum, para pa, fere fa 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 fa, fem fer, fo, para fe, am pere fa fem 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 pere, pere fo, fa, pere fa fa pi fo fa, pere fa fo fe fa, ma fa pi pere pe te po, pere fa fu fu fo fo, pere fa fo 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 fa, ma fa e on fo pi, pere fa o fu fu, pere fa fi fa, u la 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 la. Jednak to prawdą, lecz ja umywam ręce. Nie wiem, co się dzieje, ja byłem w łazience. Proszę mnie zostawić, ja tutaj nie byłem. Nie wiem, co się stało, chyba się przewidziłem. La...
Cholera jasna, jak to tak?
A nie, to Grill.
Ja pierdolę, ale ja tu już widzę, co się stało.
Co się stało?
Kurwa robimy? No kurwa, płynu chłodniczego brakło. no.
A, To wszystko płynu, pły, płyn, no. Mi to płynów mózgowych brakuje już, to też by się dało dolać. To jest?
By chyba popierdoliło do reszty kadet.
Nie daj się prosić, kociaku. Tyle razy już wręcz błagałem.
Oh yeah.